Znajduje się na takim zbiorniczku. Jest to woda P Z W. Będę próbował coś tu wydłubać z tej wody. No i mamy życiówkę. Taki oksik. Wraca do wody. Na taką obrotówkę. Wczoraj ją skręcałem.
Drugi oksik. Niestety nie nagrany. Moja własna obrotówka okazuje się być killerem na duże okonie. Szczupaczki dzisiaj coś nie chcą współpracować, ale dwa ładne okonki na obrotówkę, która zawsze mi dawała szczupaki, udało się wyciągnąć. Jeszcze tamtą plażą spróbuję kawałeczek przejść i wracam, bo coraz mocniej kropi. Jest pierwszy październik, pogoda deszczowa, około trzynastu stopni ciepła. Leje już cztery dni może. Także wodę coś wychłodziło. No i drapieżnik chyba też już się odpala powoli. Ostatni rzut. Kończę na dzisiaj już to wędkowanie. Uznaję i tak za udane. Nowa życiówka okonia poprawiona. Drugi całkiem, całkiem wcale nie taki głupi też wpadł. Obrotówka sprawdzona.
Zdaję egzamin, także zapraszam na kolejne materiały. Jesień się zbliża. Będziemy próbować coś tu na tych moich lokalnych wodach wyhaczać. Pozdrawiam.